Wow! Niezłe pierdzielnięcie. Dzisiaj, słuchajcie, sprawdzimy to, na co wiele osób czekało i zwracało mi uwagę, czyli jaką energię potrafi osiągnąć rewolwer czarnoprochowy. W tym wypadku jest to Remington tysiąc osiemset pięćdziesiąt osiem w kalibrze czterdzieści cztery cala. Czego użyjemy? Vesuvit, czeski proch, który używałem dotychczas. Różne opinie są na temat tego prochu. Czasami Czechom udaje się zrobić trochę lepszą partię, czasami trochę gorszą. Zobaczymy. Drugi proch. Mamy tutaj polski Złoty Stok. Powiem wam szczerze, nigdy nie strzelałem przy użyciu tego prochu. Zobaczymy, jak poleci. I ostatni Szwajcar. Szwajcarski proch uchodzi za najlepszy, za taki najbardziej stabilny, najbardziej energetyczny. Ten proch jest typowo do broni krótkiej, czyli pistolety, rewolwery. No i zestawiamy go z tymi dwoma kolejnymi. Zobaczymy, który okaże się najlepszy, który ma największą energię. Nie będę się pierdzielił, będę walił totalnie pod korek, także moja przybitka to będzie proch. I sprawdzimy oczywiście na chrono, bo chrono nam powie prawdę, a przy okazji może strzelimy do jakiegoś żelu balistycznego. Zobaczymy. Partnerem głównym kanału jest firma Best Hunters, dystrybutor najlepszych marek broni palnej, amunicji oraz wyposażenia strzeleckiego. w w w kropka best hunters kropka p l. Równie ważna jest amunicja i tutaj tak, mam kulki klasyczne, ale mam też kilka rodzajów pocisków typu conical. Ja myślę, że zrobimy tak. Strzelimy sobie z kulek, oczywiście trzema różnymi prochami i strzelimy sobie jednym z trzech pocisków tego typu. Przy takim konikalu wejdzie trochę mniej prochu. On jest, on jest oczywiście trochę wyższy, ale za to jest trochę cięższy. I sprawdzimy, czy na pewno konikal będzie lepszy, czy może po prostu zwykła kulka osiągnie większą prędkość, a co za tym idzie, jednak ta energia będzie większa. Pisaliście mi też odnośnie przebijalności, że najlepsza amunicja do czarnoprochowców to jest właśnie z płaszczem. No ja takiej amunicji nie mam. Tutaj bardziej interesuje nas sama energia, więc to będziemy sprawdzać. Przebijalność zrobimy na żelu balistycznym, ale to tak po prostu przy okazji. Oczywiście zaczniemy od tego na, niby najsłabszego, czyli Vesuvitu. Będziemy strzelać z kulek, przynajmniej na początek, bo chcę, żeby jak najwięcej tego prochu weszło. I teraz mam tutaj takie różne miarki. dwadzieścia grainów, dwadzieścia dwa grainy, piętnaście, dwanaście i osiemnaście. Z tego co pamiętam, tam wchodziło mniej więcej trzydzieści, prawie czterdzieści grainów do takiej jednej komory. Czyli weźmy dwadzieścia grainów. No powiem wam, że na pewno się zmieści. Czyli tak, tutaj będziemy mieli... U, spokojnie, słuchajcie, jeszcze były ze trzy milimetry. W takim razie do następnej wrzucimy więcej. Dwa razy po dwadzieścia dwa. dwadzieścia dwa to jest naprawdę pod korek, słuchajcie już. dwadzieścia dwa. Oby tylko, wiecie, nie wystawało poza obrys bębna. No nie, jest dobrze. Jeszcze mam miejsce. Okej, następna będzie jeszcze większa naważka. Czyli mieliśmy dwa, czterdzieści grainów, czterdzieści cztery grainy. To teraz będzie tak, dwadzieścia dwa, to jeszcze dwa razy po dwanaście. Z takim małym czubkiem. Coś mi się wydaje, że za dużo. Próbujemy?
Troszeczkę przegiąłem, ponieważ wystaje mi jakieś półtora milimetra, ale nic to zetniemy. Oczywiście stracę troszeczkę wagi, ale tutaj dużo tego nie było. Okej, to w takim razie może strzelimy, potem sobie zważymy tą kulkę i sprawdzimy energię. Posmarujemy, wiadomo, że ten proch może mieć przedmuchy na kolejne komory, więc lepiej to zabezpieczyć, tak? Lepiej pokazywać to, jak to powinno się robić, a nie gdzieś tam nonszalancko podchodzić, bo jednak jest to mimo wszystko broń palna. Czyli dlaczego to robimy? Po to, żeby nie było przedmuchów do kolejnych komór, żeby po prostu podczas strzału kolejne komory nie wypaliły. No bo wtedy to mogłoby się skończyć różnie. Pierwszy strzał, naważka czterdzieści grainów, Vesuvit. Strzelamy z pięciu metrów do chrono, sprawdzamy prędkość. Wow! Niezłe pierdzielnięcie. dwieście czterdzieści z tego co pamiętam. Wydaje się, że niedużo, no ale tyle wyszło. Naważka czterdzieści cztery grainy, Vesuvit. Sprawdzamy. trzysta siedemdziesiąt przecinek sześć metrów na sekundę. Zanotuję i strzelam dalej. I ostatni strzał z Vesuvitu. Zgadnijcie, ile udało się wepchać do jednej komory. czterdzieści sześć grainów. Nieźle. Ale co ciekawe, ma dwieście sześćdziesiąt pięć metrów na sekundę. Przy tej naważce powinno być sporo więcej. Na czterdziestu grainach miałem dużo lepszy wynik. No ale zapisuję to. I teraz zobaczcie. Konikale, czyli generalnie stożkowa amunicja, tutaj różni się od siebie, mam, mam trzy rodzaje i wybiorę tą, która jest najcięższa. Tak, takie założenie przyjrzyj, przyjmijmy. Kulka waży osiem osiemdziesiąt pięć grama. Tego typu amunicja typu konikal waży czternaście gramów. Ciężka, ta będzie pewnie najcięższa. Coś takiego waży dwanaście dziewięćdziesiąt i ta stożkowa czternaście siedemdziesiąt trzy. czternaście siedemdziesiąt trzy, czyli ta jest najcięższa. Ale wiecie co? Bo to jest tak, jeszcze sprawdzam, ta jest wyraźnie wyższa, tak? I tutaj na pewno wejdzie mniej prochu. Więc ja będę korzystał jednak z tej. czternaście, ale na korzyść większej ilości prochu. Więc to, tej będziemy używać. Przy okazji yy, powiem wam, że jeśli kulka nam waży osiem osiemdziesiąt jeden i mieliśmy w pierwszym strzale yy, przy czterdziestu grainach na ważce dwieście czterdzieści metrów na sekundę, to nam wychodzi dwieście pięćdziesiąt trzy joule. Ciekawa sprawa, bo przy czterdziestu czterech grainach wyszło naprawdę fajnie, trzysta siedemdziesiąt. trzysta siedemdziesiąt. Nie wiem, czy to był jakiś błąd, czy coś, no ale tyle wyszło. I dało nam to sześćset trzy joule. No, piękny wynik. A przy czterdziestu sześciu grainach dwieście sześćdziesiąt pięć, czyli raptem trzysta dziewięć jouli. Dobra, słuchajcie, teraz będziemy strzelać sobie z tego konikala, on jest najcięższy. A potem sobie zmierzymy energię i też na Vesuvicie. Zaczynamy. Tylko teraz nam na pewno już nie wejdzie tyle prochu, co wcześniej, więc zaczynamy od dwudziestu grainów, dwa razy po dwadzieścia grainów.
I pakujemy ledwo, ledwo, ale i tak nie weszła całość. Tutaj ten taki pierścień mi się oberwał, wiadomo, ponieważ kaliber jest większy niż, niż samej komory. I jakiś milimetr będę musiał ściąć. Okej, słuchajcie, trochę musiałem obciąć, co oznacza, że no już nie ma sensu pakować więcej. Tutaj to czterdzieści grainów, na tym pocisku to jest maks, więc teraz zrobimy trochę mniej. Zrobimy dwa razy po osiemnaście. Ech, powiem wam, że schował się prawie idealnie. Tutaj może by jeszcze weszły, może z jeden, dwa grainy, ale chyba więcej nie będziemy robić. Strzelimy sobie na razie z tych dwóch tylko. Okej, strzelamy. Cały czas Vesuvit, ale tym razem cięższa kulka. Dokładnie nie jest to kulka, tylko konikal, czyli pocisk stożkowy. I udało nam się, oczywiście pocisk stożkowy jest trochę wyższy niż kulka, więc udało nam się wrzucić trochę mniej prochu do komór. I pierwszy strzał to będzie trzydzieści sześć grainów, a potem czterdzieści grainów. Strzelam najpierw trzydzieści sześć. Grubo, dwieście siedemdziesiąt, zapisujemy. I teraz Vesuvit, czterdzieści grainów, pocisk typu konikal, dwieście sześćdziesiąt osiem. Zauważyliście? Mniej niż przy trzydziestu sześciu grainach. Kolejny test, zmieniamy proch, tym razem polski Złoty Stok. Strzelamy kulką. Pierwsza naważka czterdzieści dwa grainy, potem czterdzieści cztery. Zaczynamy. dwieście sześćdziesiąt siedem i cztery. Teraz czterdzieści cztery grainy. dwieście osiemdziesiąt siedem. No, czyli jest wyraźnie mocniej. I ten proch wydaje się już bardziej stabilny niż ten Vesuvit. I kolejna próba. Oczywiście też Złoty Stok, tym razem z pociskiem typu konikal. Udało się wsypać trzydzieści siedem grainów, a do drugiej komory trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć grainów. Najpierw strzelamy z tego słabszego trzydzieści siedem, zobaczymy. dwieście sześćdziesiąt osiem, dwieście sześćdziesiąt dziewięć i dziewięć, czyli dwieście, dwieście siedemdziesiąt. To zobaczcie, jak równy jest. Super. Ostatni test prochu, tym razem Szwajcar. Strzelamy z naważki czterdzieści grainów. Kulka. Zobaczymy, jaka prędkość. Wow! trzysta siedemdziesiąt jeden. Niezły wynik. Teraz czterdzieści cztery grainy. Tyle udało się wrzucić. trzysta siedemdziesiąt osiem i cztery. I ostatnia, największa naważka, czterdzieści sześć grainów. trzysta dziewięćdziesiąt osiem i trzy. Niezły wynik. Udało nam się wrzucić jeszcze trzydzieści siedem grainów do komory przy pocisku typu konikal, czyli tym cięższym. I oczywiście strzelamy z, ze Szwajcara. Proch szwajcarski, pierwsza próba, trzydzieści siedem grainów.
trzysta dwadzieścia dwa metry na sekundę. Druga próba. trzydzieści siedem, trzydzieści osiem grainów, coś takiego. trzysta czternaście i cztery. I teraz tak, Vesuvit na konikalu, czyli na tym ciężkim, który ma czternaście siedemnaście grama. Tutaj mieliśmy dwieście siedemdziesiąt i dwieście sześćdziesiąt osiem. Co ciekawe, przy trzydziestu sześciu grainach było y, o dwa metry na sekundę więcej, więc przy dwustu siedemdziesięciu osiągamy trzysta osiemdziesiąt jeden jouli. I teraz tak, Złoty Stok na kulce osiem przecinek osiemdziesiąt jeden przy naważce czterdzieści dwa grainy miał dwieście sześćdziesiąt siedem. dwieście sześćdziesiąt siedem dokładnie i cztery, co nam daje trzysta piętnaście jouli. trzysta piętnaście jouli. Ale przy naważce czterdzieści cztery grainy było dwieście osiemdziesiąt siedem metrów na sekundę. dwieście osiemdziesiąt siedem metrów na sekundę i dało to trzysta sześćdziesiąt trzy prawie. trzysta sześćdziesiąt trzy joule. Może jak już jestem przy, przy tej kulce, to Szwajcar na kulce przy czterdziestu grainach miał trzysta siedemdziesiąt jeden, co daje sześćset sześć jouli. Na naważce czterdzieści cztery grainy było trochę więcej, trzysta siedemdziesiąt osiem i cztery. sześćset trzydzieści jouli. Ostatnia naważka, najwięcej uda-, udało się napchać czterdzieści cztery grainy, trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć i trzy. siedemset dwa żule. Niesamowicie. siedemset dwa żule. Wow. Mega, mega wynik, słuchajcie. Ok, i teraz przechodzimy na yy, Konikala, który ważył czternaście dwadzieścia dwa. No to czternaście dwadzieścia dwa. Złoty Stok na Konikalu miał przy trzydziestu siedmiu grainach, bo tyle udało się tutaj w, wrzucić, było dwieście sześćdziesiąt osiem. dwieście sześćdziesiąt osiem metrów i dało nam to pięćset dziesięć jouli. Na trzydziestu dziewięciu, trzydziestu ośmiu, tak to liczę, było yy, dwieście siedemdziesiąt. pięćset osiemnaście jouli. pięćset osiemnaście jouli. Nieźle. I jeszcze Szwajcar. trzydzieści siedem grainów, trzysta dwadzieścia dwa metry na sekundę, siedemset trzydzieści siedem jouli. Niesamowite. A na y, drugim strzale było trzysta czternaście, czyli mniej. Myślałem, szczerze mówiąc, myślałem, że y, amunicja, generalnie rewolwer czarnoprochowy nie jest w stanie osiągnąć energii większej niż pistolet. Zaraz strzelimy sobie z pistoletu, zobaczymy, ile będzie miał. Tam powinno być no około pięćset jouli, tak? A tutaj zobaczcie, jakie wyniki. Tylko zastanawiające jest jedno, że na tym Vesuvicie przy czterdziestu czterech grainach na kulce udało mi się uzyskać trzysta siedemdziesiąt metrów na sekundę, sześćset trzy żule, więc tutaj to było zaskakujące, bo później te strzały były już słabsze i one już później zawsze były słabsze. Natomiast Złoty Stok Na ciężkiej kulce, na ciężkim konikalu osiągnął ponad pięćset dżuli, tak? pięćset dziesięć, pięćset osiemnaście żuli. Na kulce, no to było trzysta piętnaście, trzysta sześćdziesiąt trzy. Vesuvit tak naprawdę poza tym jednym strzałem, tym takim naprawdę mocnym, yy, wahał gdzieś się gdzieś w okolicach dwieście pięćdziesiąt, trzysta, trzysta osiemdziesiąt jeden tutaj się udało gdzieś się zanotować na, na ciężkim konikalu. Natomiast Szwajcar pobił po prostu wszystkich, yy, ponieważ na kulce mamy tak sześćset sześć, sześćset trzydzieści i siedemset dwa żule, a na konikalu jest nawet siedemset trzydzieści siedem żuli. Zobaczcie, jaka energia, jaka ogromna energia z rewolweru. Nieźle. I dla porównania pistolet dziewięć milimetrów, Canik, amunicja Sellier Bellot, osiem gram, Full Metal Jacket. Zobaczymy, jaka jest prędkość. trzysta czterdzieści dwa. trzysta czterdzieści dwa metry na sekundę. trzysta pięćdziesiąt dziewięć. No dobra, załóżmy, że jest trzysta pięćdziesiąt dziewięć. Czyli przy trzystu pięćdziesięciu dziewięciu metrach na sekundę, yy, zakładając, że yy, pocisk, akurat ten Full Metal Jacket od Sellier Bellot miał osiem gramów, wyszło nam pięćset piętnaście dżuli. pięćset piętnaście dżuli, czyli takie zakładana taka wartość, jak jest ogólnie przyjęta dla tej amunicji. Więc zobaczcie, że rewolwer czarnoprochowy może być znacznie mocniejszy niż taki współczesny pistolet. Okej, słuchajcie, sprawdzimy penetrację. Strzelamy do naszej galaretki. Ta galaretka jest taka dosyć wąska, mam nadzieję, że się wstrzelę. Strzelamy z około pięciu metrów. Kulka, Szwajcar, trzydzieści siedem grainów. Poszło ładnie w środek, tego chcieliśmy. No i co tutaj się dalej stało? Słuchajcie. Zobaczmy, może pod światło. Czy wyszło? Tak, zobaczcie, wyszło, spokojnie. Widzicie ten kanał? Tak właśnie to przebiegło. Ładnie, prościutko. Nie zatrzymywało się, nie zboczyło, że tak powiem, z, z trasy, więc ta energia była naprawdę duża. Zobaczcie, jak, łatw, jak ładnie można zaobserwować to rozwarstwienie wewnątrz yy, tego żelu balistycznego. A, teraz poszło trochę niżej. Nieźle, więc ten strzał, no powiedzmy, można nie zaliczyć. Ale na pierwszym strzale przeszło przez cały ten żel balistyczny. Okej, słuchajcie.
Na dzisiaj to byłoby wszystko. Jakby cel osiągnęliśmy. Sprawdziliśmy trzy rodzaje prochu: Vesuvit czeski, polski Złoty Stok, no i Szwajcara. Co się okazało? No to, co, czego się spodziewaliśmy, że tak naprawdę Szwajcar jest najmocniejszy i na kulce potrafi osiągać duże energie, a na konikalu, tym ciężkim, czternaście ponad gramów, to już w ogóle ponad siedemset dżuli. To jest naprawdę bardzo duża energia, dużo większa niż ze współczesnego pistoletu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja się bawiłem doskonale. Jeśli podobało się, dajcie łapkę w górę, piszcie komentarze, jeśli macie coś do powiedzenia. Ja od razu mówię, nie jestem jakimś fachowcem od czarnoprochowców. Ja się po prostu tym bawię. Dzięki za obejrzenie do końca i do następnego odcinka. Cześć!